Witam Państwa we wtorek, 13 dnia listopada. Dziś poznaliśmy gorsze dane z niemieckiej gospodarki, na co kurs euro-dolara zareagował spadkiem, aby chwilę później otrzymać informację z niemieckiej prasy, iż Grecja jednak dostanie kolejną transzę pomocy w wysokości 44 miliardów euro. Ta informacja jeszcze nie została potwierdzona, ale euro-dolar zareagował chwilowym, znaczącym wzrostem. I tak spoglądając na wykres tej pary walutowej, widzimy, iż na wykresie dziennym mamy pogłębione nowe dno na interwale dziennym i tym samym rynek zbliża się cały czas w okolicy 1,2638, gdzie wypada pierwsze miejsce wsparcia. Natomiast miejsce oporu wyznacza nam linia w kanale spadkowym i dopiero jej przełamanie mogłoby powodować wzrosty w okolice 1,2750, 1,28, gdzie znajduje się pierwsza strefa oporu. Także euro-dolar znajduje się pośrodku tego kanału i czekamy cały czas na rozstrzygnięcie. Dopóki wspomniana linia nie zostanie pokonana, to trend powinien być zachowany. Spadki euro-dolara wpływają także na polskiego złotego, który w relacji do amerykańskiej waluty dziś się osłabiał i dotarł do pierwszego z określanych przez nas zasięgów, czyli poziomu 3 zł 30 groszy za jednego dolara. Z tego poziomu obserwujemy lekkie cofnięcie, ponieważ jest to miejsce oporu dla rynku, które wcześniej było wsparciem i też niewykluczone, że zobaczymy tutaj przynajmniej częściową realizację zysków i cofnięcie być może w okolice 3 zł 27 groszy. Natomiast gdyby ten poziom został trwale przekroczony, to rynek mógłby zwyżkować nawet w okolice 3 zł 36 groszy, gdzie znajduje się kolejne miejsce oporu. Podobne zdarzenie, tylko że w nieco mniejszej skali miało miejsce na parze euro-PLN, ponieważ tutaj dotarliśmy do poziomu 4 zł 17 groszy, który też był przez nas określany jako miejsce docelowe po wybiciu górą z trendu spadkowego. Poziom ten został z nawiązką przetestowany, gdyż rynek dotarł w okolice 4 zł 19 groszy. Tym samym kurs tej pary walutowej znalazł się na najwyższych poziomach od początku września i też niewykluczone jest tutaj cofnięcie w okolice 4 zł 16 groszy, 4 zł 15 groszy, gdzie znajduje się miejsce wsparcia, chociażby właśnie poprzez realizację zysków takie cofnięcie może mieć miejsce. Jeśli ono nie nastąpi, a trend będzie dalej kontynuowany, wtedy też 4,20, 4,21 to kolejne potencjalne poziomy oporów dla tej pary walutowej. Do kluczowego miejsca zbliża się kontrakt na niemiecki indeks DAX. Miejsce to jest wsparciem dla rynku.
I zostało ono wyznaczone zarówno poprzez poprzedni wierzchołek będący oporem, czyli okolice 7105 punktów, a także przez dolne ograniczenie formacji trójkąta rozszerzającego się, która to linia była już testowana kilkukrotnie przez rynek i za każdym razem obserwowaliśmy od niej odbicie. Tak więc gdyby tym razem bykom nie udało się wybronić tych poziomów, to droga w okolice 6868 punktów zostałaby otwarta. Natomiast wybronienie 7100, 7080 punktów powodowałoby odbicie ponownie nawet w okolice 7200 punktów. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.